Siemaneczko moi kochani, z tej strony Farell i Robuxiak, siemano!
Siemano, witam serdecznie.
Witamy was w halloweenowym odcinku specjalnym. Dzisiaj do gry zostanie dodanych sporo brainrotów oraz zostały dodane nowe skrzyneczki Spooky Lucky Block, więc dzisiaj będzie mega grubo. Więc zostawcie łapeczkę w górę, usiądźcie wygodnie w fotelu i zaczynamy!
Okej, you got Agarini Shovel, ty, o co chodzi?
A Gareni Shower to jest łopata, tak?
Ta, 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 patrz, można wykopać brainrota. Ta!
U! Jest grób!
Kopię brainrota, ta!
Jest grób!
Dawaj!
Kopiemy!
Kopiemy! Co będzie? I uwaga!
Co masz?
dwadzieścia, dwadzieścia pięć candy cornów uzbierałem, ale nie wiem co to.
O, o, o!
Candy corny.
Candy corn się posypał. No też mam candy corna, nie wiem, do czego to będzie służyło, ale będzie do czegoś służyło. Mi się zrespiły aż trzy groby, więc...
O, mi też właśnie muszę wykopać, ty.
Jest! Pot pumpkin! Pot pumpkin!
Dostałeś coś? To secret?
Tak, secret, secret, pierwszy secret!
Co ty gadasz? U mnie nic, u mnie same candy cornsy.
Spokojnie, zaraz pewnie złapiesz go.
O matko, ile tu jest tych grobów, ty, to trzeba jechać z tym, ostro z tą łopatą.
Tak, tak, tak. Dzisiaj wcielamy się w rolę grabarza. No dawaj, candy corn tylko.
<laughs> Zgadza się.
Jest jakiś now, nowy trade, rip.
Uuu, skol, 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 skol dostałem, stary. Skol, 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 Brainrot God, pierwszy nowy Brainrot, let's go.
Okej, czyli mamy już dwa brainroty nowe.
<laughs> O, dwanaście mówił.
A ile będzie nowych? dwanaście! O kurczę, to sporo. A mi akurat brakuje dwunastu subskrybentów do pełnej liczby subów, więc zostawcie subika na tym kanale.
<laughs>
Lecimy dalej.
A mi brakuje dwunastu milionów, żeby Farella dogonić, także subik też się należy.
Koniecznie subskrybujcie Robuxiaka.
<laughs> Stary, zmieniła się sceneria!
Dobra. Wow!
Jak to pięknie wygląda, ty!
Wow, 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 wow! Fajne! To jest taki jakby Happy Halloween, Disneyland taki halloweenowy. Ej, jest ciuchcia, można w nią wsiąść? Czekaj, czekaj, dawaj, dawaj ten wagonik. Nie gadaj, że będę mógł się przejechać koło wiedźmy.
Gdzie, gdzie jakaś... O, faktycznie.
Jest, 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 z powrotem.
Ty...
Wsiadam.
Ty, ja też wsiadam.
Można, można pojechać! Widzowie, po raz pierwszy wyjeżdżamy za mapę, let's go, ale...
Jest, jadę! Dobra, let's go!
<laughs> Sztos!
Jak to wygląda, moi drodzy, za mapą jedziemy!
Dobra, sami nie zawiódł. Robię pętlę.
Ja też, ja też jestem na pętli, jadę, ostro.
<laughs> Ale bajer, dobra. Najlepsza gierka w Robloxie to jest.
Tak, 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 tak.
<laughs> Spooky Lucky Block, sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. A, trzeba zbierać! Słyszysz, mordzia?
A, bez kitu, trzeba zbierać te cukierki. Dobra, to łopatą musimy kopać, nie?
Łopatuj, łopatuj. Lucky Blocks Spooky.
O!
Dobra, podnoszę od razu, bo i tak nie ma traitów.
Ta, złoty spuki na drugim koncie, elegancko, to mi się podoba. I diamentowy też mam, stary.
Pięknie.
Tak, stary, jest trade Halloween, bo ja dostałem. Także uważaj, jest trade łopaty.
Słuchaj, mordo, jest indeks Halloween, rozumiesz?
Co ty gadasz?
L- indeks Halloween.
Już jest?
I mam skull, skull, skull złotego. Masz takiego brainrota?
Złotego nie.
O, to mam dla ciebie do indeksu.
Ej, mam dwadzieścia na dwadzieścia pięć.
Ja mam w indeksie zaliczone z tamtych y, fuzji.
Ty to już... Ta, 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 ja też, ja też, ja też, ja też. To trzeba zbierać, stary, bo dwadzieścia prawie już wszystko mamy, nie?
Nie mamy spooky pumpki, nie mamy spooky pumpki, rozumiesz?
Pięć sztuk zostało. No nie mamy, nie mamy.
Dobra, ale ogarniemy go dzisiaj, obiecuję widzowie. Zostawcie łapkę w górę, to zobaczycie, że zrobimy tego spooky pumpkiego.
Zgadza się, zgadza się, ale stary, kop groby, bo za to są lucky bloki, nie? Także...
Kopię, kopię cały czas. Nieprzerwanie. Stary, my nie znamy rady wykopać na wszystkich kątach.
No nie ma opcji.
Nigdy w życiu.
Nie ma opcji, tylko na jednym koncie ja tu kopię, a nareszcie zbieram, nie?
Idzie! Idzie! I...
Idzie, będzie snap?
Będzie snap jeszcze, widzowie, podczas kopania, więc jest szansa jeszcze dostać traita na tego nowego Halloweenowego Brainrota.
Tak jest.
Kraby? Niesamowite.
Ale stary, kopanie jest jeszcze trzynaście sekund, więc ty się śpiesz.
No śpieszę się, śpieszę się. Wow, wow, jeszcze jeden grób, jeszcze jeden grób. Dobra. Skull, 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 brainrot? Go, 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 klikaj to farell. Ja muszę jakiegoś autoklikera ogarnąć następnym razem, nie?
Ta, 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 nie ma co.
<laughs>
Nie ma co, dobra, zniknęły. I czy ja mogę odebrać? A, nie mogę odebrać. Okej, już.
Gdzie jest dynia? Zniknęła, no, faktycznie.
Zniknęła, zniknęła, zniknęła.
Mega fajnie to zrobił. Ja generalnie, stary, na drugim koncie odbieram fuse'a sobie w tym momencie.
Wish luck, stary, teraz.
Okej, to akurat teraz kliknąłem. No i Vultorino, Skeletono z dynią. Nie, stako na głowie, świetnie.
Dobra, ja, ja otwieram dynkę, stary, ja otwieram dynkę, ja chcę nowe bry...
Niesamowite.
O, tu jest Esok, stary, ale tu są rzeczy. O!
Gdzie masz, gdzie masz dynkę? Aha, w, w, okej, w bazie, tak?
Ta, Jacorille dostałem sekreta halloweenowego, stary. What, what the hell, nie?
Wow, dobra, to ja idę też otwierać.
Otwieram drugą, nie?
Uwaga!
Dawaj.
Opening! Lucky sześć. Wow, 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 wow.
Tu, tu są same sekrety? O nie!
Stary!
Jacorilla znowu!
Jackorilla!
Ja też Jacorille mam, no!
Też dostałem.
Czyli Jacorilla pewnie jest najgorsza z tego bloka, obstawiam.
O. Też mi się wydaje. Kolejny opening, ale się laguje ta gierka powoli.
No, no, no.
Jackorilla kolejna. Dobra, mamy jeszcze tutaj Bloodroda. Halloween Bloodrod. To jest jeden z rzadszych itemów w grze.
Dawaj coś rzadkiego, stary.
Dawajcie Esoka Bloodrod. Nie no, Jackorilla! Dobra, trzy razy Jackorilla, trzy sekrety. Ej, ja je od razu walę do maszyny. Nie ma na co czekać chyba.
Ta, ta, trzeba walić do maszyny. Ta, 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 walimy do maszyny. Spukini, Spiderini, Chicleteira, Bicicleteira na drugim koncie. pięćdziesiąt sześć milionów!
Gdzie?
Stary! Na drugim koncie! Nie wiem, o co chodzi.
Z czego?
Spukini, Spiderini złote mi poleciało, co się dzieje? Rainbow Spukini Spiderini!
Czekaj, bo coś idzie u mnie też!
Ta, Spukini Spiderini Gold! Biorę!
Dobra, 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 lecę, lecę, też coś mam na drugim koncie takiego.
Trzy traity Pumpkini Spiderini, nie? To jest to, let's go!
E...
Chicletery, bicicletery, stary, trafiłem na drugim koncie, nie?
Niesamowite. Zobaczmy tego Brainrota zwariowanego. Gdzie on jest? A, trzy miliony, fajny.
Dobra, wrzucam... Wrzucam, stary, jakieś te sekrety nowe do maszyny, żeby mieć elegancko. O, i można znowu kopać, stary, można znowu kopać, więc dzisiaj jest dużo do roboty, nie?
Dzisiaj cała druga zmiana roboty. Co mamy tutaj w Fuzie? Okej, Bicicleteira. E, dobra, a jakbym na przykład Los Mobilis jeszcze wrzucił?
No nie no, gdzie jest ten pająk mi tu wlazł?
Ja wrzucam na razie sam... Ja wrzucam na razie same słabe, stary, także dobra, wrzucam i czekam, aż sami to skipnie, bo musi to zrobić i idę kopać dalej, nie? Bo jest ostro, stary, dzisiaj, nie?
Jest szansa na Ewiledona pięć procent.
Ostro.
Dobra, postaramy się tutaj coś wymyślić. E, jeszcze Bloodroda wsadzę, a niech będzie, może akurat Bloodrod spadnie. Fuse i czekamy.
Spawnuję dynię. Pyk.
I co? Normalnie y, Lucky Block?
Spooky la... Ta, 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 leci, leci, leci. Ta. La...
Okej, to ja...
Rainbow! Rainbow Spooky Lucky Block, stary, mi się zrespił, nie?
Co ty gadasz? Zara mnie powali coś.
No!
Respię teraz ja. Jak będzie gorsze niż Rogala, to wychodzę.
Mocne, mocne.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie no, zwyklak!
Ja czekam na traity, nie?
Po co ja to zrobiłem? Mogłem poczekać faktycznie. Wow, ile tych Lucky Bloków, stary?
U! Ta, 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 widzę Lucky Bloki, ale dostałem dynię, stary, z łopatą i ze spiderem, nie? O matko, ile Lucky Bloków leci, ty!
Wow. No właśnie, ja chyba ich wszystkich nie będę podnosił. Dawaj, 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 dawaj. Szybki opening trzeba będzie zrobić, stary. I diamentowy, pięknie. Co on robi, ten sami?
No, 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 jest grubo, jest grubo, nie? Nie wiem, czy te los Lucky Bloki to jest sens podnosić, bo musimy kopać, nie? A nie ma miejsca, no.
Ja szybki robię opening, widzowie, może się akurat coś trafi. E, clown się trafił i się trafił kolejny clown, dobra, najgorzej. Cyk.
Dobra, łopatujemy, guys.
Cyk, łopatuj.
Trzeba jak najszybciej łopatować, nie?
Cyk.
Dobra, i lecimy dalej, nawet nie patrzymy na drop.
Kolejny opening skrzynek, więcej ich nie podnoszę chyba, bo z tego wszystkiego tak naprawdę mam już wszystko. Są groby, kopiemy. Słuchajcie widzowie, jeżeli w tym roku chodziliście na Halloween, napiszcie w komentarzu, za co byliście przebrani. Albo <laughs> nawet jak nie chodziliście, napiszcie, za co byście chcieli być przebrani. Oprócz tung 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 sahura.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Ty, ale jeszcze chyba nie chodzili, bo jeszcze chyba nie było, więc <laughs> ciężko.
No ale będą, może mają w zamiarze. Co tak ciemno?
No koncert, koncert. Kolejny skal, skal, skal. Czy ten skal, skal, skal to będzie najbardziej znienawidzony kolejny brainrot?
Coś mi się wydaje, że chyba tak, ale dobra, lecimy. Ja, stary, nie patrzę. Kopię, nie zważając na nic.
Tak, kopiemy cukierasy, bo to nie ma sensu. Reszta nie ma sensu, po prostu cukierasy lecimy.
Tego skal, skal, skal trzeba zaraz będzie sprzedać w sklepie.
Uuu, Ying Yang, skal, skal, skal. dwa i jeden miliona.
Naprawdę? A ja zrespiłem sobie teraz Lucky Blocka i diamentowy!
Ta!
Tak jest, do indeksu. Pięknie. Pi- diamentowa dyńka. No i o to chodzi.
Co ty gadasz? O kurde, ja mam tylko czterysta. Alright, razy dziesięć lak, stary, trzeba uważać teraz, czy coś się nie zrespi, nie? Może być grubo z dropami, więc ja sobie tutaj też przeglądam.
Dobra, kolejny grób, kolejny grób. Póki co. Odin din din dun? To niezły. Odin din dun. Mega rzadki.
Matko, ile tu jest eventów, nie? To już jest przesada pomału, mój komputer nie wyrabia na to, nie?
<laughs> Na szczęście ja w tym roku kupiłem nowy <laughs> pod Roblox.
<laughs> Ja zbieram cukierki, zostawcie groby w spokoju.
O! Skipnięty fuse! Odpalam! Szybko, szybko, szybko.
Co ty gadasz? To odpalaj, odpalaj, odpalaj.
I uwaga! Nie no, Vulturino Skeletono! Gdzie mój, gdzie mój ten? Jak on się nazywał, wariat?
E, Eviledon miał być, kurczę, brain, te Brainrot God. Znaczy, co ja gadam? Bloodrot. Pumpkin Spideri... Nie, o! Los Tortus. To jest badziew. Niech idzie do maszyny złote. Przy okazji...
Stary, jadę, jadę znowu tym kolejką, nie? Żeby sprawdzić, czy coś tutaj może się wydarzyć.
Dobra, trzy procent. Wskakuję w kolejkę, też lecę. Let's go!
Nie, nic tu się nie, nic tu się nie dzieje, nie?
Myślę, że to jest jakiś specjalny rytuał właśnie na Miaula albo na elef- Cocofanto Elefanto, a czyli na Strawberry Elefanto.
<laughs> Znaczy myślę, że nie, ale, <laughs> ale coś tam pisał, że coś może z nami jechać, tylko nie wiadomo co za bardzo, nie?
No właśnie, no właśnie. My nic nie wiemy, a coś jest, widzowie. Tutaj coś jest na rzeczy, coś specjalnego ukrytego.
Coś jest na rzeczy, nie? Stary, że ty za pierwszym grobem dropnąłeś secreta, to jestem w szoku, nie?
On już do maszyny poszedł, nie?
<laughs> Ta?
Jak coś. <laughs> Ta, już w maszynie siedzi.
Aha! O, diamentowy skal, skal, skal.
W sumie mogłem ci go zostawić do indeksu pod bazę, nie?
<laughs> Ta, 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 mogłeś, no. No trudno, trudno.
Kurde! Może Eviledon pójdzie teraz. Nie pomyślałem, no. O, skipnął Fuse'a! Lecę, zobaczę, co jest pierw.
O nie, ja nic nie wrzuciłem do Fuse'a.
Uwaga.
Unlucky.
No dawaj coś fajnego, Los Mobilis, chociaż tyle, chociaż tyle. I, ile baniek? dwadzieścia dwa, czyli tyle, co wsadziłem, tyle wyciągnąłem, no. Idzie sami. Ale czemu...
Jeszcze dwie minuty klikania, nie?
Czemu teraz ja to zrobiłem? Dobra.
Dobra, idzie sami i zaraz spawnuję Lucky Blocka, stary. Może będą trade'y, nie?
Od razu respimy, żeby dostać trade'a, tak jak mówisz.
Spawn. Uwaga, zespawnowałem i diamond! I od razu pierwszy trade, stary, nie? To się rozumie.
Let's go. U mnie idzie Skull, Skull, Skull Diamond. Nice.
Też mam skal, skal, skala diamonda dla ciebie, także luz.
Pięknie.
Dobra, tutaj zaryzykuję, jeszcze wykopię od razu cukierki. Uuu, stary, ja już mam trzy trade'y na Lucky Blocku, nie?
Eee, ja też sprawdzam, czekaj. Też trzy.
Rip, ripkę dostał, dobra, żeby mnie teraz nic nie uderzyło tylko, nie? Bo widzę, że krab na mnie poluje. Kupujemy cztery trade'y, stary.
Wstawaj, wstawaj, Farell, nie świruj. Pawiana. Dobra.
Dawaj, dawaj, stary, trzeba wykopać jeszcze Lucky Blocka, zanim się tre te trade'y skończą, nie?
Dobra, trzy. Nie, jaki Nubini! Ja dziękuję, ale mnie to denerwuje, stary.
<laughs>
Ja kupuję Lucky Blocka, tu Nubini Pizzanini. Ciekawostka. Nie, nie zdążymy kolejnej pięćsetki uzbierać.
Ja już mam sto siedemdziesiąt pięć. Ej, najgorsza nagroda to jest dwadzieścia pięć candy chyba. Nie no, skull, skull, skull to jest najgorsza, ja bym obstawiał.
Tak, bo on jest w ogóle niepotrzebny, a Candy zawsze jest szansa.
<laughs> Uuu, pot pumpkin, pot pumpkin, what the hell? Miałeś coś takiego?
Pop Pumpkin? Tak, z, z tym.
Pot pumpkin secret? PogChamp!
Tak, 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 tak. Kurczę, Skull, Skull, Skull.
Ile masz już golda, stary?
Ile mam golda?
Ja czterysta dwadzieścia pięć nazbierane.
czterysta, czterysta pięćdziesiąt, zaraz będzie pięćset kolejna, ale na razie nie podnoszę. Dopiero po snapie.
Ta, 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 na razie czekamy, no, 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 jak będzie ten. O, co to? Girafa Celestre, dobrze, dobrze, czujność jest zachowana. Jakbym miała Garama and Madung Dong polecieć, to ja jestem gotowy, nie?
<laughs> Ja też!
<laughs>
Na keczuru i muszturu.
Ta.
Idzie, idzie, idzie sami.
Idzie sami, dobra. Ja ostatni grób kopię i mam już full.
Zdążę czy nie zdążę?
Boże, palce mnie już bolą.
Zdążyłem, dobra, nice, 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 nice.
Skull, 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 snap. A nie, skull, skull, skull mi poleciał, nie zdążyłem, żeby rainbow był, kurde.
Odbieram. Spawn.
Pod pumpkin, pod pumpkin, zaraz nie wytrzymam, nie mogę dobrać ostatniego tego, nie?
Dawaj. Dawaj jakąś fajną. Bambu, bambu, sahur. Dawaj tą skrzynkę.
Gdzie jest grób?
O, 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 respi, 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 respi koloru jakiego?
Nie wytrzymam.
Zwyklak.
Nie wytrzymam.
Ble.
Skull, skull, skull znowu.
Zwyklak. dwadzieścia siedem K Nacho Left. Sprawdźmy to. Może jeszcze niech pinatę da.
Ta, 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 jest, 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 no. Get it now or never. Nie chcemy. Dawaj te, dynie, chłopie. Stary, prawda jest taka, że mam dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć w indeksie Halloween. <laughs>
A u mnie prawda jest taka, że mam ile w indeksie? dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Jeden brakuje.
No właśnie.
Esoksekola na przykład. Skal, skal, skal sprzedany. To też sprzedane.
A też, też sprzedałem skull, skull, skuli wszystkich.
Uuu, Nubini Pizzanini zwiksowany. Otwieramy diamentową Spooky Lucky Block. Uwaga!
Otwieraj.
Esoksekola, wzywam cię! Jest! Mumi Ambalabu! I uwaga!
No to masz full? Masz full?
Uwaga, czy będzie Halloweenowa baza? Rogal, jesteś gotowy na to?
No jestem gotowy, jestem gotowy.
Let's go! Mamy to! <laughs> Łapka w górę, tak!
Jest Halloweenowa?
Cała pomarańczowa z pajęczynami, taka jak u ciebie na miniaturze była. Skąd wiedziałeś, stary?
Dobra, zaraz, zaraz to zobaczę. Dobra, stary, myślisz, że ja powinienem otworzyć, żeby też dobić bazę?
Oczywiście, że tak, stary.
Dobra, otwieram Spooky Lucky Block. Pyk. No daj coś innego po prostu niż tą gorillę. Jest! Mumi Ambalabu, Mumi Ambalabu, dobra.
Jest?
Jednego mi brakuje, stary. Jed...
Naprawdę, dawaj, nexta!
Tak, otwieram. Let's go, proszę.
Groby zniknęły u mnie.
Jest! Inny! Cappuccino Clownino mam! Złota ba- ta Halloweenowa baza, tak!
Tak? No i pięknie!
Indeks, uwaga! Halloween base! Jest, moi drodzy, Halloweenowa baza! Let's go!
Misja zakończona sukcesem! <laughs>
<laughs> Misja zakończona sukcesem! Szkoda, że będę musiał golda uzupełnić, żeby znowu to zmienić później, ale no dobra. Niech będzie.
A, faktycznie, ja mam, ja mam!
<laughs>
Zrobiony, że tak powiem, bufor. Dobra.
Spooky Lucky bloki lecą, stary, więc uważaj.
Dobra, idę, tylko szybciutko jeszcze sobie tu otworzę lucky bloki, co miałem w bazie. Takie pierdoły diamentowe. O, orkale, o, orkala. Nieźle diamentowa. I zibra, zubra diamentowa. Spoko, to indeksowe. Sztos.
No nie no, zarąbista jest ta baza halloweenowa. Ciekawe przez ile będzie ona dostępna, nie?
No, miejmy nadzieję, że będzie dostępna przez cały czas, no. Choć w to wątpię.
Chyba że jak zmienisz na inną. Nie, to wszyscy by mieli właśnie tą bazę.
No tak, no. Ale stary, to, to jest najłatwiejsza baza do ogarnięcia, bo tylko dwadzieścia pięć sztuk trzeba mieć, nie?
Hmm, ciekawe, to... No, no tak, a to można powiedzieć, że jak byłeś na evencie na przykład na dwóch kontach, inaczej, twój kumpel był na innym serwerze i twój drugi kumpel też był na innym serwerze, to zdążycie się powymieniać i zrobić tą bazę.
No, no, no.
Jest snap.
No zgadza się.
Let's go. I co teraz? Co teraz, stary? Czy będzie jeszcze dynka do przywołania, do wskrzeszenia?
No właśnie, no właśnie, chętnie bym przytulił dynkę.
Mityk u mnie się zrespił. Nic ciekawego.
W sumie powiem ci, że ta halloweenowa baza niewiele się od złotej różni. <laughs> Tak to be honest.
No, niewiele. Bardziej taka bym powiedział miedziana.
<laughs> No, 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 no.
A, i u góry ma ogonek od dyni, widziałeś to?
O, faktycznie, no.
I można się schować w tym ogonku.
Ciekawe, ciekawe, fajne. Pyk, faktycznie, no. Można tu siedzieć, ciekawostka.
Przy, w dyni też można się schować, okej.
No, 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 czyli one nie mają kolizji po prostu, tak jakby. O, coś będzie lecieć?
Diamentowe tako u mnie. Nice.
No proszę, daj dynię, no szefie. Przecież to tako Lucky Bloki to już mamy to.
Chodź z tym lucky blokiem, otworzymy. Dla kontenciku, dla widza. Proszę bardzo, diamentowe do indeksu. Co tu takiego fajnego?
Tak, ja też to otwieram, sprzedaję. Te są fajne na opening.
Mhm. To jest fajne do sprzedania.
Los Lucky Blocks.
Czy będzie buri, buri, burrito bandito?
Fajne do sprzedania.
Chyba najlepszy jest ten burrito bandito, tak? Tutaj.
Tak, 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 Burrito Bandito. Dwie wersje złota mnie interesuje. Oj, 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 nic. O, teraz będzie dynia pewnie, stary.
Let's go, let's go, let's go.
Ta, Bloodrot dynia! U ciebie też?
Tak, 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 tak mam. Ale bez żadnego traita. Poczekam jeszcze chwilkę. Może akurat, może akurat.
Ta, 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 ta. Tylko gumę może dostać teraz, więc jak nie ma gumy, nie ma dymu, nie? <laughs>
<laughs> No i podnosimy Bloodrodzika, pyk. Czyli trzy łącznie, bo na trzech kontach. Ale będzie opening!
Chipso and Queso is officially sold out. No my też mamy takiego jednego, więc e, nas już to nie interesowało na tym evencie, moi drodzy.
Casadio Vampiro też jest w nas, na naszym koncie. Nawet mam wersję diamentową. Ha, od Łukiego dostaliśmy. Zrobił na evencie.
O, co? O, groby się zrespiły, no wreszcie mogę odebrać mojego Spooky Lucky Blocka, no.
Tak, ja od razu łopatę odpalam. Idzie snap, idzie snap, stary, jak coś. Hop, szybciej.
Ta, idzie snap, widzę, widzę, widzę. Będę zaraz spawnował dynkę. Nie, diamentowy! What the hell?
I tak dobrze, i tak dobrze, to do mojego indeksu.
<laughs>
<laughs>
No diamentowy jest git, no.
To już się kończy event? Bo widzę, że piszę, że dziękuję wam za to, że dzisiaj dołączyliście.
No chyba na to wygląda, stary, że będzie pomału się kończył. Ej, to był dobry event, stary, bo nawet nie wiem, jak nam zleciało to czterdzieści minut, nie? Przez które to było.
Tak, bo jeden z najlepszych eventów, znaczy nie, najlepszy z eventów. Najlepszy z eventów do tej pory, jaki był w Steal a Brainrot.
No, jaki my przeżyliśmy, to chyba raczej tak.
Niedługo trzeba będzie powrócić do smutnego Taco Tuesday.
No pewnie tak.
Jest pięćset na pięćset, szybko, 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 szybko. Nie tu, tu, spawn! Dawaj coś fajnego.
Czy ja jestem w stanie jeszcze coś zebrać?
Dawaj, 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 dawaj. Lucky block zwykły, zaraz się normalnie postrzelę.
Pyk. Nie no, skull, skull, skull to powinien się ten... Have fun, bye, dobra, czyli to koniec, moi drodzy. Kopiemy, do, na razie kopiemy, nie?
Chyba nie zdążymy jeszcze. Wow, wow, wow! Kolejnego wykopać, ale...
See you Tuesday, okej, dobra, sami, nie ma problemu.
Super, tyle traitów, a tylko... Jeden się trafił, no dobra, niech będzie, niech będzie.
No mi się trafiło, stary, ja miałem ze cztery.
Sztos!
Dwie minuty mamy, stary, żeby to wykopać. Damy radę?
No, jedziemy, nie poddajemy się, nie? Nigdy się nie poddajemy.
Tak, jak będzie, jak nie będzie, jak nie będzie skull, skull, skull leciał, tylko normalnie jak człowiek.
Skal, skal, skal jednak, dobra.
No u mnie też skull, skull, skull.
Jeszcze dostałem od kraba w ryja, rozumiesz? Dobra, ja wskakuję jeszcze w wagonik, może coś się wydarzy.
Dobra, nie, nie wydarzy się, stary, ja kopię do końca, nie? Nie poddaję się.
Kop, kop, kop. Ja jeszcze zobaczę wagonik, może akurat ostatnia pętla odda.
Dobra, cyk. dwadzieścia pięć candy.
Let's go, let's go i...
Pyk.
Nie ma! Nic! Nic się nie wydarzyło.
dziewięć. dziewięć, łopata, pyk.
Stary, już mi palec odpada!
Mi też! Ja dwoma palcami klikam, nie?
A, to też dobry lifehack, no.
No i jeszcze... I jeszcze skal, skal, skal mi leci, nie? Zaraz mi pognie. Minuta! <laughs>
<laughs> dwieście siedemdziesiąt pięć, chyba nie zdążę, no.
Dawaj Lucky Blocka. A, moje paluchy!
Go, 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 go.
Ile mam? czterysta, stary. Chyba zdążę. Chyba zdążę ostatniego.
Dawaj, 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 ciśnij. Ja chyba odpuszczę, mam trzysta, ale walczę, walczę. Cztery groby po pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt. Skal, skal, skal. No jakby pięćdziesiąt poleciało, to żebym miał czterdzieści sekund.
Widzę, widzę, widzę.
A, paluchy już.
Skal, skal, dobra! Ja już nie zdążę, skal, skal, skal.
Dobra, mam, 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 mam.
Masz?
Spawn. Spawnujemy, dobra. Ostatnia dynka na dzisiaj chyba. Ale się spociłem, stary, diamentowa znowu.
<laughs> dwadzieścia sekund!
<laughs>
I skal, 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 dobra, nie ma szans, trzysta siedemdziesiąt pięć. Aj, no szkoda.
Jakiś trejcik dostanę na nią? Czy nie bardzo?
<laughs> Na pewno! Na pewno tak będzie.
No stary, jest kilka, może dynkę?
Dobra, wskakuję jeszcze do ciuchci i ona powinna zniknąć razem z grobami, czy nie?
Nie mam miejsca, nie mam miejsca w bazie. Skul, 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 wylatujesz z bazy, nie?
Cofnęło mnie! Byłem w połowie trasy i mnie cofnęło, rozumiesz? Wywaliło mnie. Okej.
Dobra, uuu, wziąłem ostatniego Lucky Blocka.
Subskrybujcie kanał, stawcie łapeczkę w górę, a w następnym odcinku zrobimy opening wszystkich nowych Halloweenowych skrzynek. Pa, pa!